Cześć, mam na imię Stanisław i w dzisiejszym nagraniu porozmawiamy sobie o programie Dobry Start, potocznie zwanym 300+. Zapraszam do oglądania. Czym jest program 300+? Jest to dodatek wprowadzony przez Prawo i Sprawiedliwość na każde uczące się dziecko w wysokości 300 zł. Ma za zadanie wspierać rodziców na początku roku szkolnego, gdy wydatki są najwyższe na podręczniki i na wyprawkę szkolną, w celu poprawienia ich budżetu domowego. Rząd określa to mianem wyrównywania szans edukacyjnych dzieci. Warto także zauważyć, że 300+ to jest nazwa potoczna. Prawdziwa nazwa tego programu to Dobry Start. Podstawowym założeniem programu 300+ jest brak kryterium dochodowego, czyli takie samo prawo o ubieganie się o ten dodatek ma rodzina z budżetem 5000 zł, jak i 50 000 zł. Zaznaczmy też, że 300+ otrzymuje się tylko raz w roku na każde uczące się dziecko, a nie jak 500+ co miesiąc. Czyli w przypadku rodziny z trójką dzieci taka rodzina otrzyma 900 zł, w przypadku rodziny z piątką dzieci taka rodzina otrzyma 1500 zł. Ciekawostką jest, że 300+ obowiązuje do 20 roku życia, jeśli oczywiście dziecko się uczy, a nie jak 500+ do 18 roku życia. W przypadku dzieci niepełnosprawnych 300+ obowiązuje nawet do 24 roku życia. Wniosek może złożyć ojciec, matka, opiekun prawny lub opiekun faktyczny. Jeśli dziecko polega opiece naprzemiennej, wtedy kwota 300 zł zostanie rozbita na dwie części i każdy z opiekunów dostanie po 150 zł wyprawki. Rozpatrywaniem wniosków i wypłatą środków zajmuje się ZUS, czyli Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Wnioski do ZUS można składać od 1 lipca do 30 listopada 2023 roku, czyli nabór w tym roku już się rozpoczął. Wnioski o 300+ przyjmowane są tylko i wyłącznie elektronicznie, czyli żeby otrzymać świadczenie, wymagane jest posiadanie konta w banku. Wniosek o dofinansowanie można złożyć na trzy sposoby. Pierwszy przez portal informacyjno-usługowy Empatia na stronie empatia.mpips.gov.pl. Drugi przez bankowość elektroniczną. Większość banków oferuje tego typu usługę. Lub opcja numer 3 przez portal PUE ZUS. We wniosku, poza swoimi danymi i danymi dziecka oraz nazwą szkoły, należy zawrzeć numer rachunku bankowego, adres e-mail oraz numer telefonu. Jeśli chcemy mieć pewność, że pieniądze pojawią się na naszym koncie we wrześniu, niezbędne jest złożenie wniosku w lipcu lub w sierpniu. Jeśli jednak podanie o Dobry Start złożymy we wrześniu, październiku lub listopadzie, środki otrzymamy dopiero po 2 miesiącach.
Dlatego najbardziej spóźnialscy mogą otrzymać świadczenie nawet w styczniu kolejnego roku. Dlatego sprawą warto się zainteresować już teraz i w wakacje wypełnić stosowne formularze przez sposoby podane powyżej. Wchodząc głębiej w szczegóły programu, dorzućmy jeszcze kilka istotnych informacji. Po pierwsze, pieniądze nie przysługują dzieciom w przedszkolu. Po drugie, nie przysługują także studentom. Środki z programu 300+ nie podlegają także egzekucji komorniczej. Świadczenie 300+ jest zwolnione z podatku, czyli rodzina otrzyma całkowitą kwotę nieopodatkowaną. Program Dobry Start nie wlicza się także do kryterium dochodowego, czyli na przykład do otrzymywania innych zasiłków z pomocy społecznej lub innych programów, w których wymagany jest maksymalny dochód nieprzekraczający pewnej kwoty. We wniosku niezbędne jest podanie nazwy szkoły, do której uczęszcza uczeń. Jeśli nie znamy nazwy szkoły, możemy złożyć wniosek we wrześniu lub w październiku, kiedy nazwa szkoły będzie już znana. Jest to typowe, jeśli uczeń przechodzi z szkoły podstawowej do liceum i nie jest jeszcze pewien, do której szkoły się dostał. Na koniec porozmawiajmy sobie o skuteczności tego programu. Jedno jest pewne, Polacy gremialnie z niego korzystają. Świadczenia pobierają nawet osoby, które są przeciwne tak zwanemu rozdawnictwu. No bo jeśli dają, to żal nie wziąć. W 2022 roku wyprawkę szkolną otrzymało prawie 4,5 miliona dzieci, co równało się kwocie blisko 1,5 miliarda złotych. 96% wniosków zostało rozpatrzonych pozytywnie. Dobry Start, czyli potocznie mówiąc 300+, trzeba uznać generalnie za program pozytywny. Wydatki rodziców na początku roku szkolnego są znacznie wyższe niż w całej reszcie roku szkolnego. Podręczniki, plecaki, książki, zeszyty. To wszystko kosztuje. I 300 zł, być może nie w całości, ale przynajmniej w części pomoże rodzinom, szczególnie z dużą ilością dzieci, podreperować budżet w tym newralgicznym momencie roku. Jednak nic nie jest oczywiście czarno-białe. To dofinansowanie było oskarżane m.in. o to, że wpłynęło na ceny podręczników, podwyższając je. Również świadczenie 300+, podobnie jak każde inne świadczenie, ma swój wpływ na inflację, czyli podwyższa ją, co jest obecnie tematem bardzo, bardzo kluczowym. Niektórzy z kolei mówią, że 300+ powinno zostać zwaloryzowane, ponieważ od momentu wdrożenia do dzisiaj świadczenie realnie jest warte około 225 zł, a nie 300, tak jak było zakładane. A wy co myślicie o programie 300+? Korzystacie z niego? A może znacie kogoś, kto korzysta? Czy jesteście za, czy przeciwko? Dajcie znać w komentarzach. To tyle na dzisiaj. Dzięki, cześć!